W końcu mogę odpocząć.
Przemek, wynieś śmieci. Przemek, babcia przyjechała. Synku, pójdziesz po włoszczyznę? Przemek, internetu znowu nie ma.
Synku.
Skąd znasz blokadę rodzicielską na telewizor? Przemek, co w twojej kurtce robi zapalniczka? Synku, idź na zakupy. Przemek, pomóż mi w garażu. Młody, latarkę przynieś, robimy silnik dziś. U F O przyleciało. Dlaczego rybki pływają? Syneczku, zakupy pomóż wnieść. Przemek, idź na spacer z psem. Przemuś! Przemysław. Przemek! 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 Przemek, spakowałeś się na jutro?
Paulina, kurier do ciebie. To te paczki, co zamawiałaś.
Paczki? Ale to było... Ojć! Chwileczkę!
Co, ciężkie dzisiaj?
A to różnie, wie pani. Raz ciężkie, raz nie.
Jestem! Paczki z Chin, mamo. Nie. A takie ładne botki kupiłam. Nic z tego nie będzie.
Nie.
Greta miała rację. Ograbili nas z dzieciństwa.
Ale pan Kret mówił wczoraj w pogodzie, że będzie śnieg dzisiaj padał i... No i dupa, no.
Trudno. Pobawimy się za pół roku.
A co jest za pół roku?
No jak to co? Waksy CAMP.
Wow. Wow. Jaka subtelna reklama.
Hmm, dzięki.
Czy panda mała należy do torbaczy? Nie. Należy do psokształtnych drapieżników.
Znowu to robi. No jasna cholera!
A może jeszcze raz.
No proszę, znowu się uczy. Posłuchaj, ile razy ci powtarzałem, żadnej nauki w ferie!
Rysiu, spokojnie.
No co spokojnie, zaraz będzie matura, potem studia, potem praca, a ta ostatnia chwila wolnego czasu marnuje na wkuwanie. Nie mogę na to patrzeć, nie mogę!
Nie mogłaś się w nocy uczyć? Przy świecach czy coś? Tylko ojca stresujesz, a i tak musi znosić, że dwa tygodnie w domu siedzisz. Wstyd, wstyd, córcia.
O, cześć Przemek. Co, daty ci się pomyliły? A, skąd ja to znam?
Ale jak trener? Przecież trener przed chwilą tam trener był.
Nie, przecież ja dopiero przyszedłem. Piłki chciałem odkurzyć. Chyba, że... Chyba, że zaczęli beze mnie. Znowu. Chodź, pokażemy im.
Ale trenerze, co się dzieje, no?
Zobaczysz.
O!
Wiedziałem, wiedziałem. Grają beze mnie. Nie no, nie no, oryginał wyluzuj, my tak tylko dla sportu.
Panie trenerze, jakby... Co to jest?
To są moje klony. I najwidoczniej świetnie się bawią za moimi plecami. Original, Polki Moresto. Ach, osłabiacie mi klony. Klony to jest Przemek. Przemek to są klony. Pierwszy od lewej. Senior klon. Moja najlepsza zabaweczka. On prowadzi zajęcia z ludźmi z Erasmusa. Hola! Drugi to jest Andrzej. Andrzej prasuje mi dresy, czyści piłeczki, takie tam rzeczy. Siema. A to jest dziewiątka.
Dziewiątka?
Ta, bo mi nie wyszedł w ogóle. Nie umie pisać, biedaczek, nie umie czytać, mówić, nie umie nic, na, nawet mu wąs nie rośnie. Musiałem coś w tych próbówkach pomylić albo co, no nie wiem. Ale kebaba robi zajebistego i uczy klas jeden trzy.
A, chyba już rozumiem, no.
Quiere jugar con nosotros? Pyta się, czy chcesz zagrać.
No, w sumie w kuku dawno nie grałem, a jeszcze z czterema trenerami to nigdy tak... I tak mi już nic dziwniejszego nie spotka dzisiaj. A w to to już nikt nie uwierzy, tak zawsze trener mi mówił. Witam panowie, dzień dobry. Cześć kochani, mamy dla was fantastyczny komunikat. Wakacje zbliżają się wielkimi krokami, można powiedzieć, że aż tak dużymi. E, dlatego chcielibyśmy coś ogłosić. Co to jest?
Oczywiście ogłaszamy WAKSY Camp!
Jesteśmy strasznie podekscytowani, nie bez powodu, bo przyjemność z Waksy Campu będzie w tym roku podwójna, bo zorganizujemy dla was aż dwa turnusy.
Odbędą się one na przełomie czerwca i lipca.
Tak, faktycznie. To ważne, jeśli nie wiecie jak było, to zobaczcie sobie link w opisie, tam jest film z poprzedniej edycji. Jeśli chcecie zobaczyć jak będzie, to musicie pojechać, a jeśli nie chcecie zobaczyć, to będziecie żałować. To jest taka zasada Waksy Campu. Słuchajcie, jeśli chcecie z nami spędzić wakacje, to klikacie link, który wam się teraz wyświetla.
Także do zobaczenia na Mazurach.
Pa, pa!